Cześć! Po przygotowaniu niedawno materiału w oparciu o pierwszy sezon serialu Sex Education na temat tego, jak rodzice wpływają na nasze późniejsze życie seksualne, do jego zobaczenia serdecznie Was zachęcam. Wy z kolei zachęcaliście mnie w komentarzach, żebym zobaczył też drugi sezon tego serialu. Tak zrobiłem, kiedy ostatnio dopadło mnie przeziębienie i miałem trochę wolnego czasu. Rzeczywiście przyznaję, bardzo fajny jest ten drugi sezon, dużo ciekawych wątków, a jednym z nich, który mnie trochę zainspirował do dzisiejszego odcinka, jest wątek, który co prawda w tylko jednym odcinku on się tam pojawia, ale interesującego zjawiska aseksualności. Pamiętam, że już na fakultecie z seksuologii, który miałem podczas studiów, mocno ten wątek mnie zainteresował. Aseksualność jest określana czasami jako czwarta orientacja seksualna, czasami jako brak orientacji seksualnej. Trochę o tym, czym jest ta aseksualność, o tym, jak można ją rozpoznać, czym ona na pewno nie jest i kilka takich przemyśleń trochę na temat tego, jak osoby aseksualne mogą odnajdywać się w naszym społeczeństwie. O tym chciałbym dzisiaj pogadać. Myślę, że może to być ciekawy, interesujący odcinek. Zapraszam Was serdecznie. Wedle badań osób o orientacji aseksualnej jest w społeczeństwie około 1%, ale jak to bywa z tymi badaniami, tak naprawdę ciężko ostatecznie stwierdzić, czy były rzetelne te badania, czy oddają rzeczywiście stan faktyczny. Jako jedną z takich słabości metodologicznych badania wskazuje się to, że osoby aseksualne na przykład rzadko o tematach seksualności chcą w ogóle rozmawiać, praktycznie nie zgłaszają się do poradni, niekoniecznie też biorą udział w jakichś ankietach dotyczących życia seksualnego, więc może być tak, że na przykład jest ich więcej, tak się trochę zakłada, no ale wychodząc od takiej liczby na początek, żeby mieć jakieś orientacyjne spojrzenie, jak to zjawisko może wyglądać w społeczności. Wspominałem, że wątek ten pojawia się w jednym z odcinków Sex Education. Fajnie jest on tam zobrazowany, fajnie zobrazowany jest tam taki trochę problem, który myślę, że osoby aseksualne mają z tym, jak podchodzi do nich reszta społeczeństwa, osoby o innych orientacjach. Mianowicie dziewczyna, która jakby widzi u siebie taki problem, że w ogóle nie jest zainteresowana aktywnością seksualną, że w ogóle nie odczuwa pożądania do żadnej z płci, zgłasza się do głównego bohatera, który jest takim trochę domorosłym seksuologiem. No i on, słuchając jej historii, poradza jej tak bardzo właśnie standardowo, że oczywiście do niczego się nie zmuszaj, może po prostu jeszcze nie poznałaś tej odpowiedniej osoby, może jeszcze to nie jest ten etap dla Ciebie w Twoim życiu, może jeszcze musisz do tego dojrzeć. No i później w kontrze ta dziewczyna spotyka się z matką głównego bohatera, która już jest licencjonowanym, praktykującym seksuologiem. No i ta matka stwierdza, że absolutnie nie ma w tym nic nienormalnego, że może po prostu być tak, że ta dziewczyna ma orientację aseksualną i rzeczywiście przez całe życie seks nie będzie dla niej absolutnie niczym interesującym, nie będzie po prostu odczuwała pożądania do żadnej płci i to nie jest żadna choroba, tego się nie leczy, to jest po prostu normalne. Wspominałem na początku odcinka, że jest trochę dyskusji na temat tego, czy aseksualność jest raczej czwartą orientacją, czy tak naprawdę to jest brak jakiejkolwiek orientacji seksualnej. To oczywiście jest taka trochę dyskusja nad sztucznym konstruktem, jak zaklasyfikować, jak zaszufladkować pewne zjawisko. Myślę, że to nie jest najistotniejsze, ale ja spotykając się z różnymi modelami generalnie analizującymi orientację seksualną, nigdy mi nie odpowiadały takie najprostsze, zero-jedynkowe modele, znając to, jak złożona jest ludzka psychika i powiązana z nią właśnie seksualność. Myślę, że takim najciekawszym, oczywiście nadal uproszczonym, no bo modele zawsze są uproszczone po to, żeby opisać w zrozumiały sposób jakieś zjawisko, ale takim dla mnie najbardziej sensownym modelem opisującym generalnie naszą seksualność i orientację seksualną jest model, w którym każdy z nas ma dwie skale i to jest, nazwijmy to, skala orientacji homoseksualnej i orientacji heteroseksualnej, czyli w uproszczeniu, czy interesuje nas płeć przeciwna, czy ta sama płeć. I trochę jest tak, tak jak powiedziałem, że nie jest to zero-jedynkowe. Każdy z nas ma, wyobraźmy sobie, że ta skala jest od 0 do 100, każdy z nas ma ileś punktów na tej skali, na przykład osoba taka bardzo typowo heteroseksualna będzie miała bardzo dużo punktów na tej skali, nazwijmy to heteroseksualnej, czyli odczuwa pożądanie, interesuje się płcią przeciwną, a bardzo mało tych punktów na tej skali homoseksualnej, czyli na przykład nie odczuwa w ogóle lub prawie w ogóle pożądania i zainteresowania seksualnego tą samą płcią, którą sama posiada. Jeśli ktoś ma na obu skalach wysoki wynik, to ma orientację biseksualną, a jeżeli ma bardzo niski, czy też prawie zerowy, zerowy wynik, no to ma orientację aseksualną, ponieważ nie odczuwa zainteresowania seksualnego, nie odczuwa pożądania do żadnej z płci. Jest to model też dość płynny, nie jest tak, że tak jak powiedziałem, coś się klasyfikuje tak zupełnie, zupełnie na sztywno, ale myślę, że ma on dużo sensu w kwestii tego, jak odpowiada generalnie dynamikom, jakie panują w naszej psychice, moim zdaniem. Przeglądając literaturę do dzisiejszego odcinka, do tematu aseksualności, to, z czym najczęściej się spotykałem, z czym mylona jest orientacja seksualna, to takie zjawiska jak na przykład, i tutaj podkreślam, tym aseksualność nie jest. Nie jest to abstynencja seksualna, czyli takie świadome postanowienie, że okej, wstrzymuję się od wszelkiej aktywności seksualnej w swoim życiu. Nie jest to też awersja seksualna, czyli coś nabytego w wyniku albo jakichś trudnych, przykrych doświadczeń, problemów psychicznych, rozwijających się kłopotów psychicznych, czy problemów biologicznych, jakiejś choroby, problemów hormonalnych, taka awersja do czynności seksualnej, do seksu tak generalnie.
Nie jest to też antyseksualizm, czyli takie bardziej ideologiczne nastawienie na nie, na anty, uważanie seks za coś, powiedzmy, złego, okropnego, odrażającego, coś, czemu znów nie chcemy świadomie się poświęcać, czym nie chcemy się zupełnie interesować. Nie jest też, aseksualność nie jest też tak zwaną anhedonią seksualną, czyli taką sytuacją, w której człowiek, tu zazwyczaj przyczynami anhedonii są czy kłopoty natury medycznej, biologicznej, hormonalnej, czy też psychicznej. Jest to niezdolność do odczuwania przyjemności w trakcie aktu seksualnego i stąd się bierze niechęć później do tego aktu seksualnego, czyli nie jest to też taka pewnego rodzaju choroba, anhedonia, którą można i myślę, że powinno się leczyć. Aseksualizm nie jest też schorzeniem zwanym hipolibidemią, czyli tutaj nie kwestią odczuwania przyjemności, ale po prostu obniżenia popędu seksualnego, znów zazwyczaj przez czynniki biologiczne w naszym organizmie, zazwyczaj kwestie i problemy hormonalne, to też jest coś, czemu można zaradzić, można to medycznie leczyć. I nie jest też oczywiście aseksualność impotencją seksualną, czyli sytuacją, w której ktoś po prostu nie może, bo organy płciowe nie funkcjonują tak, jak powinny, nie są w stanie jakby doprowadzić do czynności seksualnej. Taki myślę, że tutaj dość oczywisty obraz, jaki wyłania się z tych definicji trochę encyklopedycznych, jest taki, że orientacja seksualna nie jest absolutnie czymś nabytym, czyli to nie jest coś, na co można zachorować, jeśli się zachoruje, jeśli to się pojawi, jeśli to jest pewien problem, który wystąpi, czy po jakichś doświadczeniach, czy problemach natury biologicznej, medycznej, to nie jest to wtedy aseksualność i można i powinno się to absolutnie leczyć. Orientacja seksualna, tak jak się uważa każda inna orientacja, jest czymś wrodzonym, więc jest to z nami przez całe życie. To jest bardziej kwestia zaakceptowania tego i życia z tym, niż tak naprawdę tutaj leczenie za bardzo nie pomoże, bo nie ma czego leczyć, to jest po prostu normalne. Przy tym wszystkim warto też zwrócić uwagę, jako że osoby aseksualne jakby są w pełni zdrowe, ich organy w pełni są zdrowe, funkcjonują, są w stanie odczuwać przyjemność, więc jest też tak, że osoby aseksualne, no, czy to pod jakąś presją społeczną, czy z jakiejś ciekawości, może być tak, że zdarzało im się w ich życiu uprawiać seks, mogły nawet czuć z tego przyjemność, mimo tego nie czują tego pożądania do innych ludzi, mimo tego nie są absolutnie tym seksem w swoim życiu zainteresowane. Tutaj takie ciekawe porównanie trafiłem, że to trochę jak z jedzeniem czekolady. No każdy jakby zdrowy człowiek jak zje czekoladę, no to czuje, że jest smaczna, że jest słodka. Mimo tego część ludzi może być absolutnie tą czekoladą niezainteresowanych i po prostu nie chcieć tej czekolady nigdy więcej jeść. Warto też zaznaczyć, że Aseksualność nie jest równa tak zwanej aromantyczności, to znaczy, że osoby, które nie są zainteresowane seksem, nie czują pociągu seksualnego, mogą być mimo wszystko zainteresowane wchodzeniem w związki romantyczne, wchodzeniem w relacje z innymi ludźmi. Takie związki się dzieją, pojawiają czasami między dwiema osobami aseksualnymi, czasami między osobami o różnych orientacjach. To jest trochę bardziej problematyczne, ale to jest kwestia, którą oczywiście da się pomiędzy tymi w tym związku rozwiązać. Tak czy inaczej bywają osoby aseksualne, które również są aromantyczne i niezainteresowane w ogóle wchodzeniem w związki, ale to jest jakby odrębna kwestia, czyli może być absolutnie tak, że ktoś, kogo seks nie interesuje, może chcieć budować związki, może chcieć wejść w związek małżeński z innym człowiekiem i to jest też zupełnie normalne. Z takich ciekawostek, na jakie natrafiłem na temat funkcjonowania osób o orientacji aseksualnej w społeczeństwie, zaciekawiło mnie na przykład takie stwierdzenie, że historycznie niespecjalnie zwracano uwagę na osobę o tej orientacji, stąd wydaje się ona też zjawiskiem dość nowym, w przeciwieństwie na przykład do orientacji homoseksualnej, która jakby pojawiała się w historii, jest dobrze opisywana. Często też z powodów tego, że religie podchodziły dość wrogo do orientacji, większość religii podchodziło i podchodzi niestety wrogo do orientacji homoseksualnej, to tutaj występowały różne, różne problemy i napięcia, mówiąc delikatnie, z tym związane. Jeśli chodzi o osoby aseksualne, no one trochę religią jakby zorganizowanym nie przeszkadzały, no bo po prostu nie uczestniczyły w grzechu, nie miały tutaj z nim kontaktu, więc jakby niespecjalnie zwracano na nie uwagę. Ale taka rzecz, która na przykład przyszła mi do głowy, na którą zwróciłem uwagę, to z punktu widzenia na przykład Kościoła katolickiego, osoby aseksualne mają ten problem, że jeżeli otrzymałyby sakrament małżeństwa, no to małżeństwo przecież, jeśli chodzi o naukę Kościoła, jest nieważne, jeśli nie zostało skonsumowane, więc tutaj taka mała problematyczna kwestia. No ale no niestety to już każdy z tą swoją seksualnością, jeśli uczestniczy w religii zorganizowanej, musi się jakoś poukładać, no jakby osobna jeszcze kwestia. I na koniec taka jeszcze anegdota. W popkulturze, w popularnym serialu Sex Education nie jest jedynym miejscem, w którym zwraca się uwagę na aseksualność, na orientację seksualną, zresztą tylko tak epizodycznie, bo w jednym odcinku. Inny, zresztą też Netflixowy, bardzo popularny serial BoJack Horseman, który też swoją drogą polecam. Tam występuje dość duży wątek osoby aseksualnej, bo jeden z głównych bohaterów, przyjaciel BoJacka, Todd, on jest osobą aseksualną. Zresztą to jest dość ciekawe w tych pierwszych sezonach. Przyznam, że nie widziałem wszystkich, nie widziałem tych ostatnich sezonów, trochę mnie zmęczył ten serial, ale w tych pierwszych sezonach dość fajnie to było nawet pokazane, jak Todd trochę na początku zdezorientowany, bo nie czuł po prostu żadnego pożądania, zainteresowania żadną płcią, powoli odkrywa to, że jest aseksualny, powoli odkrywa też, spotyka innych ludzi aseksualnych. Jest tam wątek bodajże aplikacji randkowej dla osób aseksualnych i rzeczywiście W naszym świecie prawdziwym funkcjonują takie rzeczy. Strony, aplikacje, organizacje, taka najbardziej znana, założona w 2001 roku, zrzeszająca osoby aseksualne, to jest w skrócie AVEN. Polecam, można też wejść na ich stronę, poczytać coś więcej, się dowiedzieć na temat tego zjawiska. A jeśli Wy macie jakieś przemyślenia do tego wątku lub pytania, lub swoje własne doświadczenia, zapraszam serdecznie do dzielenia się oczywiście w komentarzach. Tyle na dzisiaj. Pamiętajcie o subskrybowaniu. Zapraszam Was na stronę absurdalny.com, zapraszam Was na Instagram Człowieka Absurdalnego, na Facebook i zapraszam Was na kolejne odcinki. Zostańcie ze mną. Do zobaczenia.